Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Dzień dobry, Małgorzata Kozicz, witam w programie Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Dzisiaj naszym gościem jest Jola Borysewicz, fotograf, tworząca także pod pseudonimem Jolania. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Zaczniemy tak od końca. Wracasz właśnie z Tunezji. Co tam robiłaś?
Tak, wróciliśmy yy, ubiegłej nocy. Yy, przez ostatnie dwa tygodnie tworzyliśmy dzielnie z ekipą. Przygotowywaliśmy materiał do teledysków z polskimi artystami.
Mhm.
Yy, no i wyjechałam razem jako, jako fotograf, pracując na pustyni w ciężkich warunkach, ale w bardzo takiej ekscytującej atmosferze, więc to jest taka ta lepsza, fajniejsza, ciekawsza część bycia fotografem.
Mm. Jakie to gwiazdy?
Teraz ostatnio współpracowałam z Cleo i z Jonathanem.
Czyli...
Współpracujemy cały czas, więc to trwa aktualnie.
Mhm. Powstaje, czyli oni kręcili teledysk, a ty uwiecz...
A ja jestem fotografem i uwieczniam tą pracę, żeby potem można było podejrzeć, jak to wygląda od kuchni.
Mhm. Ile czasu tam spędziliście?
Przez ostatnie dwa tygodnie tam byliśmy. I śpieszyliśmy się właśnie, żeby zdążyć na święta, bo jak sama nazwa programu wskazuje, w domu najlepiej.
Czyli jednak ciepłe kraje, ale też ciężka praca.
Tak, bo to troszeczkę tak się wydaje, że bycie fotografem to jest taka fajna praca, robisz sobie zdjęcie, wciskasz, ktoś jest ładny przed obiektywem i potem masz piękne zdjęcie. Otóż, szanowni państwo, tak wcale nie jest. To jest tylko ten efekt końcowy, który widzicie, natomiast zazwyczaj jest to poprzedzane tak zwanym researchem, czyli musisz dobrać stroje, modeli, musi być odpowiedni wizaż, włosy, miejscówka. To jest często bardzo ważne miejsce, bardzo ważny punkt, szczególnie dla tych młodych fotografów, bo niestety nie we, do wszystkich fajnych miejsc można wejść od tak, od ręki ad hoc, więc czasem to są naprawdę tygodnie rozmów, żeby wpuścili cię do jakichś pałacowych wnętrz. Oczywiście efekt jest potem zupełnie inny niż sobie gdzieś tam stanąć na drodze, na, gdzieś tam w podwórku. Więc tak, to jest, podkreślam, ciężka praca.
Cleo i Jonathan to nie jedyne gwiazdy polskie, z którymi pracujesz, prawda?
Yy, tak, ostatnio jakoś dość, do, dość, dość często mi się to zdarza, yy, bo nie ukrywam, że praca z osobami, yy, które mają w tym duże doświadczenie, jest zupełnie inna niż z osobami, które są osobami początkującymi. To są osoby, które wiedzą, jak stanąć, wiedzą, jak zapozować i właściwie tak naprawdę z nimi masz po prostu mniej pracy. Tak w skrócie mówiąc, zdecydowanie mniej pracy.
A zanim doszło właśnie do, do pracy z takimi gwiazdami, ale też oczywiście i z modelami, modelkami i też robisz takie, nie wiem, czy to odpowiednio określić, zwykłe fotosesje, czyli ślubne, czy jakieś ciążowe, tak, jak rozumiem?
Tak, ciążowe jak najbardziej, natomiast ślubną fotografią się nie zajmuję. Nie zajmuję się dlatego, że to jest jednak dość specyficzna działka, która, gdzie trzeba mieć predyspozycję do tego. Nie czuję tego, nie, nie jest to po prostu dla mnie. Natomiast tak, większość fotografów chyba siedzi w fotografii ślubnej. To jest taka chyba podstawa z tego, co, co mi się wydaje.
To, że w ogóle zostałaś fotografem, to nie było takie oczywiste.
Nie, to nie było oczywiste. Ostatnie dziesięć lat spędziłam w biurze jako osoba mundurowa w jednej ze służb mundurowych w Warszawie. A fotografia była taką odskocznią od tego Ordnung muss sein. Więc zaczęło się od fotografowania koleżanek i w tym momencie jestem tam, gdzie jestem, czyli praca z znanymi, lubianymi i, i tak naprawdę taka największa frajda z tego jest.
To prawie taka filmowa historia, jak się często mówi, że chciałabym wszystko rzucić i zacząć wszystko od nowa. Co właśnie tak zrobiłaś?
Tak, a po drodze jeszcze oczywiście są podróże, które są takim nieodłącznym elementem, tak? Bo dopiero tam człowiek widzi, że nie ograniczając się do tego swojego malutkiego poletka, że jest tyle miejsc, gdzie można to zrobić, jest tyle miejsc, które są tak piękne, o których my nie mamy pojęcia, jak chociażby ta ostatnia Tunezja, która dotychczas, szczerze przyznam, kojarzyła mi się z resortami. Natomiast okazuje się na miejscu, że to są przepiękne budynki, to są przepiękne plaże, to są przepiękne, to jest przepiękna pustynia, to są przepiękne, urocze miasteczka, wyglądające niektóre jak Santorini, biało, biało-niebiesko, więc jestem zauroczona tym miejscem.
To, żeby w ogóle zmienić tak swoje życie, to wymagało odwagi, czy jesteś taka odważna z natury?
Nie, no właśnie nie jestem taka odważna, natomiast się, jest to taki proces dojrzewania w pewnym momencie, kiedy <clears throat> siadasz i się zastanawiasz, czy chcesz za dziesięć lat być w tym samym miejscu, w którym jesteś teraz. I ja stwierdziłam, że nie, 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 ja nie będę siedziała za biurkiem i e, nie widzę siebie w tym mundurku za dziesięć lat, więc w pewnym momencie po prostu spakowałam się i stwierdziłam, będę robić to, co lubię i robię.
I raptem osoba spoza branży, tak jakby pojawia się jakiś y, zupełnie nikomu nieznany fotograf i właśnie jak ci się udało osiągnąć? Czy była to droga taka przez krew i mękę?
Ja współpracuję od już od jakiegoś czasu z, z polską projektantką Jeziorską-Łęczycką, która przygotowuje właśnie takie bajkowe stroje, między innymi dla gwiazd sceny polskiej. To jest takie dzierganie ręczne wieczorami, nocami, więc że zanim powstanie taki strój, ona spędzi nad nim miesiąc.
I ona zaczęła szyć dla, szyję dla, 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 dla gwiazd sceny, dla, dla, dla aktorów. I w związku z tym, że zaczęłam z nią współpracować, zaczął ten kręg znajomości się mocno poszerzać i w pewnym momencie zaczęły wpływać różnego rodzaju propozycje wychodzenia na, wypływania na szersze wody. No i, i to chyba tak ten proces cały wyglądał. I w tym momencie właśnie pracujemy nad przefantastycznym projektem, który się nazywa Królewskie Ogrody Gardens The Royal Beauty i zapraszamy do współpracy znanych, lubianych artystów, przede wszystkim e, młodego pokolenia, którzy wcielają się w rolę księżniczek, królów, e, księżniczek różnego rodzaju i e, ubieramy ich w bajkowe stroje, zabieramy w bajkowe miejsca i stąd powstają takie bajkowe sesje, które, e, które ludziom się podobają.
Mhm.
I między innymi dlatego ten, ten nasz projekt objął patronem Królewski Zamek w Warszawie.
Mhm.
I teraz powolutku przygotowujemy się do takiej dużej wystawy, jak już skończymy, bo jesteśmy niestety dopiero w połowie tego swojego projektu. W momencie, gdy ja jestem tutaj, to Urszula właśnie dzierga kolejne stroje dla kolejnych naszych gwiazd.
Mówisz, że Królewski Zamek w Warszawie, ale to raczej ten projekt nie ma jakiegoś odniesienia takiego do historii, raczej do fantazji, właśnie takiej bajki.
Fantazji, tak, do bajki, natomiast jest osadzony w konkretnej epoce. Więc w momencie, gdy jest król Bizancjum, no to jest wszystko dokładnie w stylu bizantyjskim, e, bo Ula ma wykształcenie w tym kierunku, jest e, wykształconą projektantką z wyższym wykształceniem, więc e, nic w tym stroju nie powstaje z przypadku, czyli do stroju króla z Bizancjum nie dołoży elementów, powiedzmy, z e, jakiejś innej epoki, prawda, z rokoko, z baroku.
Mhm.
E, więc wszystko jest bardzo, bardzo mocno osadzone w tej sztuce. I dzięki temu Zamek Królewski uznał, że to wszystko można pokazać szerszej publiczności, więc, więc przygotowujemy się do czegoś większego. Mam nadzieję, że zaprezentujemy niedługo.
Widziałam na Facebooku trochę takiej kuchni tego przygotowywania tych, tych strojów, tej całej scenerii. To jest to ogromna praca, prawie wszystko ręcznie robione, jakoś tam klejone, malowane i tak dalej.
Robimy wszystko, że Urszula robi to wszystko ręcznie, ja to wszystko fotografuję, bo jak się okazuje, co było dla mnie takim zaskoczeniem, ludzie chcą znać kuchnię. Ludziom się podoba efekt końcowy, prawda, im się to podoba, natomiast one chcą wiedzieć, jak do tego doszło. I pokazujemy krok po kroku, że to nie jest żaden, żaden całokształt tego stroju sprowadzony gdzieś, co nam czasem zarzucają. To jest chińskie. To sprowadziliście skądś tam, założyliście, jest super.
Mhm.
Mówimy, nie, to nie jest chińskie. To jest wydziergane, wyklejone yy, Pomalowane wszystko u nas w mieszkaniu, konkretnie u, u tej projektantki w domu. I jej biuro wygląda jak takie jaskinia bajkowa. <laughs> To, to stroje są na wszystkich ścianach, jakieś, jakieś korony, kokoszniki w rosyjskim stylu, w jakimś bizantyjskim. I teraz to powoli przestaje się nam już mieścić, więc rozkładamy to u niej, w moim studio troszeczkę i no i tak, ta bajka się nam troszkę rozrasta.
A takie bajkowe klimaty lubisz też i w innych swoich fotosesjach czasami.
Tak, <clears throat> tak, to jest ta naj, najbardziej ulubiona moja część. Oczywiście jak najbardziej komercja, jak najbardziej, natomiast zdecydowanie wolę no właśnie coś takiego. To jest akurat stary budynek, który sobie zagospodarowaliśmy podczas tej sesji pod taki bajkowy wodny świat. I zdjęcie sklejone jest z kilku zdjęć, żeby był efekt lewitującej modelki. Tak, po, przyznaję szczerze, jest dużo Photoshopa, jest dużo postprodukcji, jest dużo sklejania, przyznaję bez bicia, tak, bardzo nadużywam Photoshopu.
A pracujesz najczęściej z modelkami profesjonalnymi, czy też z kobietami, powiedzmy właśnie z zwykłymi, jeśli można tak nazwać? No żadna nie jest zwykła, ale...
Absolutnie żadna kobieta nie jest zwykła i najbardziej uwielbiam ten moment, kiedy kobieta otrzymuje swoją sesję, nigdy wcześniej nie stała przed obiektywem, otrzymuje tą, te, te, te swoje zdjęcia i jest taka chwila ciszy i potem takie wow, tak, i to jest to, to jest ten moment, dla którego właśnie pracuję. Więc tak, pracuję dla osób jak najbardziej, nazwijmy to, z ulicy, natomiast tych zdjęć nie zamieszczam na swojej stronie z racji RODO, z racji tego, że to są po prostu prywatne, komercyjne sesje. A to, co można zrobić, zobaczyć na tej mojej stronie, no to, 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 to jest taka radosna twórczość mnie, moich znajomych i grupki takich zapaleńców, szaleńców, którzy, yy, którzy właśnie lubią ten bajkowy świat. Ale zauważam, że tego jest coraz więcej, bo coraz więcej dostaję propozycje prowadzenia właśnie warsztatów w tym kierunku bajkowym, także tak, to jest troszeczkę się tak jakoś rozrasta.
Czy fotograf ma rolę też w tym, żeby nie tylko ująć ładnie, wizualnie tego swego modela zawodowego bądź nie, ale też no, w tym, jak on się poczuje w ogóle przed obiektywem i jak, jak on swoje wnętrze ukaże.
Tak, i tutaj właśnie moje wykształcenie psychologiczne wreszcie się przydaje, bo nie ukrywam, że nie pracowałam zbyt długo w swoim zawodzie. Z wykształcenia jestem psychologiem, więc ten moment poprzedzający sesję, kiedy przychodzi pani, która jest zdenerwowana, która nigdy nie stała przed obiektywem, ona chce ładne mieć zdjęcia, natomiast ona nie ma pojęcia, jak to zrobić. Więc pół godziny sesji właściwie, właściwie jest po nic yy, dla mnie, bo ja z tego nie użyję żadnego zdjęcia, natomiast dla niej to jest moment na oswojenie się z kamerą, z aparatem. I tak naprawdę z godzinnej sesji dwadzieścia ostatnich minut to jest ten taki wow i to jest ten materiał, z którego wybieram właściwie cały materiał do sesji końcowej. A pierwsze pół godziny to tak Poświęcamy na zapoznanie się. Tak, tak wygląda praca mniej więcej z nieprofesjonalną modelką. Z taką panią Kasią, Gosią z ulicy.
Mówisz, że jest też, pojawia się zapotrzebowanie na warsztaty, na dzielenie się doświadczeniem. Z drugiej strony jest też tak chyba, że każdy z nas w jakimś momencie może się poczuć fotografem, kiedy ma komórkę z odpowiednimi filtrami, czy po prostu jakąś chęć pstrykania, uwieczniania swojej codzienności. Czy tutaj, bo z takim samym chyba problemem też zmaga się, czy przed takim wyzwaniem stoi dziennikarstwo, kiedy każdy może być dziennikarzem. Więc tutaj czy jakoś ta, to profesjonalne, profesjonalna fotografia będzie się zmieniała, czy zmienia się w związku z tym, czy jednak zawodowstwo?
Zauważ, że od lat, że od lat jest wieszczony zmierzch fotografii, zmierzch dziennikarstwa, zmierzch e, słowa pisanego, ale z jakichś powodów to się nie dzieje, e, więc uważam, że jeśli ktoś będzie dobry w swojej dziedzinie, w swojej działce, to możemy spać spokojnie. Zarówno ty, jak i ja.
Nazwa naszego programu Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Rozumiem, że już dosyć dawno mieszkasz poza Litwą.
dwadzieścia dwa lata. dwadzieścia dwa lata i zawsze na każdą Wigilię, na każdą, na każde święta wielkanocne wracam do rodziców. Nie wchodzi to absolutnie w rachubę, żeby być gdzieś w świecie. Raz mi się tylko udało. Mieszkałam wtedy w Singapurze. To jest a propos tej mojej miłości do, do podróży. I spędziliśmy tam Wielkanoc z mężem w dziwnych warunkach, czyli gdzieś tam pod palmą, coś, co zupełnie mi nie pasowało do, do tej, tej mojej chęci wracania do, do domu na każde święta. I teraz absolutnie nie wchodzi w rachubę, żeby to było gdzieś tam poza. Dlatego całą ekipą przedwczoraj śpieszyliśmy się, żeby zdążyć do swoich rodzin, do swoich rodziców.
Pozostaje ta więź jeszcze jakaś taka właśnie, nie tylko z rodziną, ale też z tym miejscem w ogóle?
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Jestem, wydaje mi się, że jestem taką dość dobrą ambasadorką w Polsce w sprawie Wilna, Wileńszczyzny. Za każdym razem opowiadam, jak jest pięknie, jak jest fantastycznie i wysyłam wszystkich moich znajomych, którzy wahają się, gdzie pojechać na święta, już gdzie pojechać na jakiś krótki wypad, to zawsze wiem, tłumaczę, że Wilno to jest najlepsze rozwiązanie okolicy. Jadą i wracają, tak. I to jest, to znaczy, że, że, że dobrze mi idzie.
To mnóstwo masz tych projektów. Jak wygląda w ogóle twoja ta codzienność? To jest cały czas praca, czy też zostaje czas na jakieś takie własne pasje, czy też już praca jest po prostu pasją i tyle?
Pasja. Drugą pasją jest tajski boks, który uprawiam, uwielbiam.
Mm.
Właśnie dwa miesiące temu wróciłam z dłuższego obozu, bo stwierdziłam, że jak ćwiczyć, to tylko u najlepszych, więc najlepiej na miejscu. Więc to jest taka moja druga pasja, którą sobie bardzo rozwijam.
Natomiast tak, fotografia, sesja, obróbka, sesja, obróbka, podróż. I to mniej więcej można na takie trzy podstawowe e, części podzielić ten wolny czas. To w sumie tak naprawdę jak się kocha to, co się robi, to zazwyczaj zawsze to jest wolny czas. Szczęśliwi są ci, którzy mają pracę, która jest też ich hobby.
No właśnie, chciałam o to zapytać, czy potwierdzasz tę tezę? Nie czujesz się zmęczona tym natłokiem?
Zmęczona się czuję wtedy, kiedy mi się powtarzają sesje o tej samej tam tematyce, kiedy muszę odtwarzać to, nie tworząc czegoś nowego. To wtedy troszeczkę jest męcz- męczące. Natomiast jeśli się coś tworzy od podstaw, coś nowego, to jest tyle emocji towarzyszy temu wszystkiemu, że czas płynie tak szybko i trudno to nazwać pracą. To jest, to jest akurat sama przyjemność.
Tradycyjne takie pytanie na zakończenie, yy, plany na przyszłość. No wiemy już, że projekt ten Gardens rozwija się i nabiera rozpędu i rozmachu. Yy, coś jeszcze?
Tak, e, jestem w trakcie przygotowywania własnej kolekcji strojów. E, są opracowane już e, wszystkie wzory. Powstaje to powolutku i myślę, że już latem ruszy cała ta linia, więc to jest to, to moja druga, kolejna pasja, którą mam nadzieję niedługo przedstawić już szerszej publiczności.
To czy masz jakiś jednak swój sekret na to, jak się zdobyć yy, na odwagę, żeby sięgać po coś nowego? Może po coś, o czym się marzyło od dłuższego czasu, ale zawsze myślałaś, może to nie dla mnie jednak.
Ja myślę, że najważniejsze to jest otaczanie się takimi ludźmi, którzy nie będą cię ściągać y, niżej niż y, powinnaś być, czyli nie, nie będą ci mówić, że może jednak nie, może jednak się nie uda, może jednak zostańmy w tym swoim takim bezpiecznym miejscu, może nie wychodźmy poza strefę komfortu, więc w momencie, gdy otaczasz się ludźmi, którzy mówią tak, spróbuj, najwyżej upadniesz, ale potem się podniesiesz i pójdziesz dalej. Więc y, w pewnym momencie zobaczyłam, że mam dookoła same osoby, które, które rozwijają to, co lubią i im się nie udaje czasem, padają. Natomiast potem powstają i powstają z tego niesamowite, genialne projekty. I to mnie napędza.
To życzę powodzenia we wszystkich Twoich pomysłach. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia Państwu, dziękuję.
Naszym gościem była Jola Borysewicz, Jolania, fotograf.
We współpracy z Biurem Nordyckiej Rady Ministrów w Wilnie.